Najważniejsze jest to, że w końcu panuję nad motocyklem. Przynajmniej tak czuję, że panuję, że mam kontrolę nad nim, także to jest najważniejsze.
Znaczy na pewno jest lepiej i czucie na pewno zdecydowanie większe. A teraz trzeba odrobić pracę domową i to wszystko przećwiczyć.
Cześć, jestem Zbyszek z ADV Academy. Jesteśmy teraz w Grodzisku Mazowieckim, gdzie odbywa się szkolenie Adventure. Celem szkolenia jest doskonalenie techniki jazdy po drogach gruntowych na motocyklach turystycznych klasy ADV. Osiągamy to, kształtując prawidłowe nawyki i odruchy. W szkoleniu mogą uczestniczyć osoby początkujące, dla których jest to pierwszy kontakt z tego typu jazdą, jak i dla osób, które posiadają już pewne doświadczenie w jeździe po drogach gruntowych, po szutrówkach. Naszą bazą na Mazowszu jest pensjonat Wierzbowe Rancho w okolicy Grodziska Mazowieckiego. Mamy tutaj place manewrowe, przeszkody terenowe, a w okolicy jest wiele malowniczych dróg, po których jeździmy. Są to szutrówki, są to drogi polne. Podczas szkolenia nauczysz się panować nad motocyklem przy prędkości poniżej progu równowagi, balansować. Nauczysz się prawidłowej pozycji do jazdy, rozluźnisz obręcz barkową, tak że będziesz trzymał swobodnie kierownicę. Nauczysz się też sekwencji ruchów i technik, które są przydatne podczas jazdy w terenie. Dzięki szkoleniu znacząco wzrosną Twoje umiejętności panowania nad motocyklem, co przekłada się bezpośrednio na komfort i bezpieczeństwo jazdy. Zapraszam bardzo serdecznie, Zbyszek, ADV Academy.